Następnym ćwiczeniem będą pompki na poręczach. Jest to wbrew pozorom bardzo dobre ćwiczenie angażujące klatkę piersiową. W odróżnieniu do klasycznych dipsów, które się wykonuje na triceps, wygląda to następująco. Musimy się bardzo mocno pochylić do przodu. Tak jakbyśmy chcieli rozciągnąć klatkę piersiową, czyli nie wykonujemy tego w pionie. Przyjmujemy pozycję, nogi możemy spleść. Nadgarstki w miarę prosto, nie prostujemy całkiem łokci. Pochylamy się mocno do przodu. Ja preferuję taką wersję, kiedy niejako musimy się rozbujać tu, żeby jak najniżej zejść klatką piersiową do samego dołu. Nie prostujemy łokci. To bardzo dobre ćwiczenie, które śmiało możemy wpleść w swój plan treningowy, choćby dla odmiany, żeby zaatakować troszkę klatkę piersiową trochę w inny sposób.